Z letniego studia BluStream T V przy przepięknej pogodzie witają Państwa Joanna Dudziak.
I Łukasz Bado.
Joanno, mamy dzisiaj wyjątkowy powód, żeby spotkać się z widzami BluStream T V. Na początku jednak zobaczmy materiał z ubiegłego roku. Jak widzieliśmy przed chwilą w archiwalnym materiale, przed naszą redakcją nie lada wyzwanie.
Tak, zgadza się, to już jest ten tydzień, ten czas, czyli to, co lubimy najbardziej, przygotowanie, ostatnie przygotowania do super dużej realizacji, do transmisji na żywo. Nie możemy się doczekać, jesteśmy w pełni gotowości w blokach startowych.
Dobrze, zatem nie trzymajmy już dalej naszych widzów w napięciu. Mogłabyś nam zdradzić, co takiego dla nich przyszykowaliśmy?
Proszę Państwa, już w tym tygodniu można powiedzieć, bo już siedemnastego lipca w najbliższą niedzielę w Krakowie na stadionie Wawel startują drugie letnie igrzyska Virtus, które będziemy mieli przyjemność transmitować przez cały tydzień, codziennie. Także jest to dla nas ogromne wyróżnienie, bardzo się cieszymy i jesteśmy w swoim żywiole.
Czy wszystkie z dyscyplin będą rozgrywane na Wawelu?
Nie, nie wszystkie, nie wszystkie zawody, nie wszystkie dyscypliny. Tak naprawdę jest kilka obiektów, kilka lokalizacji. Wszędzie tam będziemy się pojawiać z naszymi kamerami, z naszymi redaktorami. Będziemy Państwu relacjonować na bieżąco to, co dzieje się we wszystkich lokalizacjach, na wszystkich zawodach. I będziemy się spotykać codziennie na żywo w naszym studio.
Tak duże międzynarodowe wydarzenie na pewno wymaga ogromnego nakładu pracy. Czy mogłabyś nam zdradzić, kto podjął się zorganizowaniu tak dużego eventu?
Tak, proszę Państwa, już po raz kolejny wyzwanie i rękawicę rzuconą w świecie sportowym podejmuje Związek Stowarzyszeń Sportowych Sprawni Razem oraz Federacja Virtus. Będą oni współdziałać razem i właściwie już teraz finalizują te wszystkie przygotowania organizacyjne. Bardzo duża logistyka, bardzo dużo przygotowań, rozmów, spotkań. Mają to przepraktykowane, wierzymy, że impreza świetnie wypadnie. My będziemy odpowiadać za tą część telewizyjną, także jest nam niezmiernie miło, że po raz kolejny będziemy podejmować tą współpracę.
Jednak relacja na żywo to nie tylko i wyłącznie transmisja zawodników.
Nie, relacja na żywo, którą my dla Państwa przygotowujemy, to nie tylko relacja z zawodów i, i tego, co będzie się rozgrywało w ramach zmagań sportowych, ale przede wszystkim studio live, w którym będziemy spotykać się z organizatorami, z delegatami międzynarodowymi, z sędziami. Bardzo ważnymi gośćmi będą przedstawiciele miasta Kraków, które dzielnie wspiera to wydarzenie. Będą się pojawiać oczywiście zawodnicy, ich trenerzy, opiekunowie, także te wszystkie osoby, które są ściśle związane z przebiegiem zawodów, pojawią się w naszym studio, żeby zdradzić Państwu trochę kulis tego, co się dzieje tam na stadionie.
W takim razie jak wielu zawodników będzie na turnieju?
Wiesz co, no, przewidzianych jest około pięciuset zawodników, tyle się tylu się zgłosiło, w sumie z osiemnastu państw, ze wszystkich kontynentów, także będzie międzynarodowo, wielokulturowo, będzie bardzo ciekawie, będzie mnóstwo emocji. To jest też takie miejsce, ten Kraków stanie się takim centrum, można powiedzieć, już nie świata, ale chociażby Europy, pod kątem tych sportowych emocji. Tam będzie naprawdę działo się dużo na każdym kroku, w wielu obiektach, miasto będzie żyło tym wydarzeniem.
W takim razie jaką rolę będzie pełniło BluStream T V w tym całym wydarzeniu?
BluStream T V jest głównie realizatorem transmisji telewizyjnej, więc pojawiamy się tam w roli operatora telewizyjnego. Będziemy przeprowadzać transmisję na żywo. Będą nasi ludzie, redaktorzy, fotoreporterzy, streamerzy, także cały sztab nasz i, i cała ekipa wyjeżdża do Krakowa. Natomiast jesteśmy również redakcyjnie tutaj i zobligowani i bardzo chętnie objęliśmy wydarzenie naszym patronatem medialnym. Także kwestie marketingowe, medialne również są pod naszą pieczą.
Organizatorami igrzysk są Związek Stowarzyszeń Sportowych Sprawni Razem i Federacja Virtus World Intellectual Impairment Sport. W takim razie co? Widzimy się w Krakowie.
Tak, widzimy się w Krakowie z całą redakcją i z całym zespołem BluStream T V. Nie możemy się doczekać, będziemy tam razem z Państwem ze wszystkich urządzeń mobilnych. Pozdrawiam serdecznie, Joanna Dudziak, BluStream T V.